Witam na moim kanale. Dzisiaj zrobimy deser tiramisu. Do przygotowania tiramisu potrzebne nam będą 500 g mascarpone, czyli dwa opakowania tutaj mam, 5 żółtek, 100 g cukru pudru, 50 ml amaretto syropu, biszkopty paczka, jedna szklanka kawy espresso i do tego jeszcze jedna łyżka gorzkiego kakao. No i oczywiście pojemnik do przygotowania tiramisu. Zaczynamy. Kawę studzimy, przelejemy ją zaraz do miseczki, bo będziemy w niej później maczać biszkopty. Żółtka z cukrem pudrem ubijamy na gładką masę. Do ubitych żółtek dolewamy likier amaretto 50 ml. Dokładamy mascarpone i delikatnie będziemy łączyć to trzepaczką, żeby się ładnie połączyło, nie było grudek żadnych. I delikatnie łączymy też na jednolitą masę. Krem ładnie się już połączył, więc teraz zabieramy się za biszkopty. Kawa już ostygła, więc każdy biszkopcik na sekundę wkładamy do kawy i odkładamy, ładnie układamy w misce, w pojemniczku. Zanurzamy dosłownie na sekundkę. I teraz pierwszą warstwę polewamy kremem. Połową kremu, zależy jak chcemy malutkie robić jakieś tiramisu w pojemniczkach małych, no to wtedy musimy sobie, wiadomo, po 2 czy 3 łyżki tego kremu. Ja tu nie mam właściwie dużej tej miseczki, także na pewno wyjdzie mi troszkę go więcej. Polewamy tym kremem. I następną warstwę będziemy przykrywać znowuż biszkoptami nasączonymi w kawie. Biszkopt na sekundkę moczymy i kładziemy na krem.
Drugą warstwę już położona. Zalejemy teraz mascarpone, drugą warstwę i posypiemy gorzkim kakao. I tutaj mam na sitku już kakao i posypujemy gorzkim kakao. I tak przygotowany deser włożymy na jakieś 3 godzinki do lodówki. Tiramisu gotowe. Po wyjęciu z lodówki obsypałam je kakałem. Smakuje naprawdę przepysznie. Także jeżeli podobał Ci się przepis, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. Zapraszam po kolejne przepisy w każdy wtorek i piątek. Pozdrawiam.